Izabela Grabda, Pakt. Czyta Bartosz Rogowski. Miłość umierała z każdą pustą kroplówką lądującą w koszu, z każdym brudnym pampersem. Dobijał ją każdy zmieniony wenflon, ale jeszcze się tliła, walczyła w sercu i umyśle. Agata chciała mimo wszystko wierzyć, że to tylko koszmarny sen. Obudzi się, a wstrętna rzeczywistość zwyczajnie odejdzie, pójdzie sobie w jasną cholerę. Zrób to. Głos rozszedł się wewnątrz jej głowy. Odbił od czaszki i zanurkował w mózgu. Zacisnęła powieki i złapała się za skronie. Prawie na oślep przebiegła salon, potykając się o kanapę i stolik. Barkiem uderzyła we framugę drzwi i wypadła na taras. Zachłysnęła się mroźnym powietrzem, co powstrzymało cisnące się do oczu łzy. Który raz spanikowała. Ile już słuchała jego słów, w których coraz bardziej pobrzmiewała rosnąca rozpacz. Czy wytrzyma? Spojrzała na swoje dłonie. Skóra przypominała pergamin, przez który prześwitywały sine żyły. W lustro od dawna nie patrzyła, bała się tego widoku. Rok wcześniej. Pani Agato, proszę zrozumieć, medycyna nie wszystko potrafi wytłumaczyć. Badania wychodzą koncertowo i naprawdę nie mam pojęcia, co jest przyczyną takiego stanu rzeczy. Pani mąż może się obudzić w każdej chwili, ale nie potrafi odpowiedzieć na pytanie, kiedy dokładnie. Agata przygryzła wargę. Odwróciła wzrok od siedzącego za biurkiem człowieka w białym kitlu i wbiła spojrzenie w drzewa za oknem. Co dalej? Wyszeptała przez zaciśnięte gardło. Pani mąż będzie musiał w końcu opuścić szpital. Proponuję ośrodek. Nie! Odezwała się z nagłą agresją, ale zaraz spojrzała przepraszająco na ordynatora oddziału neurologii. Chcę go zabrać do domu. Mężczyzna pokręcił głową, bawiąc się piórem. Był przyzwyczajony do takich reakcji. To nie jest dobry pomysł. Pacjent potrzebuje fachowej opieki. Jego słowa miały w sobie tyle wystudiowanej sztuczności, że Agacie prawie zrobiło się niedobrze. Udawana empatia wzbudzała w niej niczym niezmąconą odrazę, więc tylko wyprostowała się i uniosła dumnie głowę. Jestem w stanie mu ją zapewnić. Mam pieniądze i dom z ogrodem, wypowiedziała tonem, w którym wyraźnie brzmiało: spierdalaj ze swoimi dobrymi radami. Skoro pani tak twierdzi... Odpowiedź jedynie utwierdziła Agatę, że lekarz prawidłowo odczytał jej przekaz. Dam pani kilka dni na wyposażenie domu w odpowiedni sprzęt i załatwienie opieki. Po tych słowach popłynęły kolejne, tworzące listę 1000 niezbędnych rzeczy.
Rok później. Spojrzała w niebo, z którego zaczęły spadać pojedyncze płatki śniegu. Mimo cienkiej bluzy i leginsów nie czuła chłodu zimowego miesiąca. Niczego już nie czuła. Objęła się rękami i zamknęła oczy. Zimne drobinki opadały na jej wychudzoną twarz, którą jeszcze nie tak dawno zachwycali się najlepsi fotografowie Europy. Ile jeszcze wytrzyma? Czy da radę się oprzeć? Kiedy ta wstrętna pustka, zimna jak lutowa noc, zawładnie w całości jej sercem, a kiedy umysłem? Pod powiekami ciągle miała obraz jego twarzy, jego czarnych oczu, w których kryła się obietnica spokoju i ukojenia. W głowie równolegle słyszała głos innego mężczyzny. Zrób to, zrób. Czuła w sobie dwie Agaty, tę, która resztkami sił kochała męża, oraz tę, która tonęła w mrocznym spojrzeniu tamtych czarnych oczu. Obie kobiety ciągnęły ją w mroczną otchłań. Obie chciały mieć jej duszę na własność. 10 miesięcy wcześniej. Siedziała przy szpitalnym łóżku Remika i patrzyła na jego spokojną, pogrążoną w tym chorym, niewytłumaczalnym dla lekarzy letargu twarz. Była pełna nadziei, że w domu, otoczony jej troskliwą opieką, szybko się obudzi. Dlaczego nie mogła zajrzeć mu w myśli? Tak bardzo tego pragnęła, dałaby wszystko za tę jedną rzecz. To musi być bardzo trudne, prawda? Odwróciła głowę i zobaczyła stojącą przy łóżku kobietę. Piękną, wysoką, z figurą kojarzącą się z gazelą. Ta odsunęła dłonią opadające na twarz czarne włosy i spojrzała na Agatę lekko zmrużonymi oczami. Kim pani jest? Odpowiedzią na twoje prośby. Nieznajoma się uśmiechnęła. Nie rozumiem. Oczywiście, że rozumiesz. Pozostaje tylko ustalenie zapłaty. Serce Agaty wstąpiła natychmiastowa radość. Jest szansa. Obudzi się. Wstała i spojrzała kobiecie w oczy o kolorze mocno palonych ziarenek kawy. Ile? Mam pieniądze. Kobieta pokręciła głową z lekko kpiącym uśmiechem. Nie udawaj, że nie wiesz, o co chodzi. Ton jej głosu zrobił się nieprzyjemnie twardy. Nieważne. Agata machnęła dłonią, jakby odganiała natrętnego owada. Bierz wszystko. Kobieta wyjęła z torby złote pióro i cienką, skórzaną teczkę. Podsunęła przedmioty Agacie i kazała podpisać dokument znajdujący się wewnątrz teczki, co też dziewczyna zrobiła bez zastanowienia. Abyśmy mogli rozpocząć działania, musisz jeszcze coś zrobić, poinformowała, podając bransoletkę z dużych złotych ogniw. Załóż ją.
Co to? Powiedzmy, że coś w rodzaju zabezpieczenia dla nas. Mrugnęła porozumiewawczo, ale mina Agaty świadczyła o tym, że nie rozumie, więc kobieta spoważniała i dodała: załóż i zapnij. Wykonała polecenie. W chwili kliknięcia zamka po ciele Agaty rozeszło się ciepło, jakby na moment podniosła się jej temperatura ciała. Co się stało? Zapytała trochę wystraszona. Przypieczętowałaś pakt i aktywowałaś swoje ostatnie życzenie. Odpowiedziała brunetka, zabrała teczkę i wyszła ze szpitalnej sali. Wpatrzona w bransoletkę Agata nawet nie zauważyła, że nieznajoma opuściła pomieszczenie. Natomiast krew odpłynęła jej z twarzy, kiedy zobaczyła, że zniknęło zapięcie. Pokręciła łańcuszkiem, spróbowała go zerwać, ale ogniwa trzymały mocno. 10 miesięcy później. Siedziała przy kominku z kieliszkiem w dłoni. Dawno już przestała zbierać butelki z podłogi salonu. Dawno też przestała zwracać uwagę na jakość wlewanego w siebie wina. Drewno płonęło za brudną od sadzy szybą, ale płomienie i tak jakimś cudem odbijały się w złotych ogniwach bransoletki. Jakby wiedziały, że ten przedmiot łaknie żaru. Patrzyła na tę grę świateł, złość już jej przeszła, a zastąpiła ją rezygnacja. Usłyszała brzęczyk przypomnienia, więc dopiła jednym łykiem wino i odstawiła kieliszek na podłogę. Podeszła do ustawionego nieopodal łóżka, mechanicznie starając się nie patrzeć na wymizerniałe ciało, zaczęła codzienną procedurę pielęgnacyjną. Kiedy odsunęła kołdrę, w jej głowie znów rozbrzmiał głos Remika. Zrób to, błagam cię. Nie, odpowiedziała cicho. Ale jej nie straciło siłę. Wcześniejszą pewność tego słowa łamał czas i ogarniająca kobietę beznadzieja. Nie pierwszy raz pomyślała, ile jeszcze minie, zanim się podda. Przecież nie tak dawno odpowiadała nigdy albo w życiu. Teraz zostało tylko nie, wypowiadane coraz słabiej i ciszej. Skończyła pracę, wyrzuciła zużyte przedmioty do worka, a worek zaniosła do kubła na śmieci przed domem. Później weszła pod gorący prysznic. Zawsze wykonywała te same czynności w tej samej chorej kolejności. Opróżniała połowę butelki wina, robiła porządek z ciałem męża, wyrzucała śmieci i później w samym szlafroku kończyła butelkę i kładła się spać.
9 miesięcy wcześniej. Profesorowie sławy medycznego świata, rehabilitanci cudotwórcy, a wreszcie znachorzy, czytacze snów i różnego kalibru szarlatani. Nikt nie potrafił sprawić, żeby Remik choć poruszył powieką. Siedziała na schodach prowadzących z tarasu na ogród i piła gorącą kawę. Pierwszy raz w życiu była nieuczesana i nieumalowana. Założyła leginsy i gruby, długi sweter męża. Zatopiona we własnym przerażeniu po tym, co stało się dzisiejszego poranka, nie zauważyła, że zza drzew wyszedł wysoki mężczyzna w czarnym garniturze. Zobaczyła go dopiero, kiedy usiadł przy niej. Kim pan jest? Zapytała mało przytomnie, na co przybysz uśmiechnął się ciepło. Wiesz, kim jestem, odpowiedział, a tembr jego głosu spowodował, że w Agacie wszystko zadrżało. Remik tego nie zrobi, bo złamałaś mu serce, dodał jakby nie w temacie i odwrócił od niej wzrok. Agata zmrużyła oczy. Nie mogła uwierzyć w jego słowa. Przecież niczego nie wiedział. Nie mógł wiedzieć. A jednak wsiadł do auta po sporej ilości alkoholu pod koniec tej samej nocy, którą ty, również po sporej ilości alkoholu, spędzałaś w łóżku twojego paryskiego fotografa. Uznasz to za przypadek? Czuła, jak zamarza jej krew w żyłach. Remik nie mógł wiedzieć, był w Polsce, a ona we Francji. Wypadek miał miejsce w chwili, w której... Kubek wypadł jej z ręki i spadł miękko na trawę. Zacisnęła pięści, ale za moment położyła je na głowie i chwyciła się za włosy. Miała ochotę wyrwać je sobie jednym ruchem i zacząć wrzeszczeć. Nie zrobiła tego. Zastygła w tej pozie i czekała na kolejne słowa mężczyzny w czerni. Trochę niefortunnie wybrałaś kochanka, mówił dalej nieznajomy bez cienia litości. Nie dość, że doskonały fotograf, to jeszcze przyjaciel twojego męża. Max musiał wysłać mu zdjęcia, szepnęła i zaczęła szybciej oddychać. Co za świnia! Chwilę milczeli, jakby chciał jej dać moment na opanowanie wzburzenia. Agata nie wiedziała dlaczego, ale nie czuła strachu przed tym mężczyzną. Nie dziwiła się, że wszedł na strzeżony teren, że dyskutują, jakby znali się od urodzenia, jakby był jej wyrzutem sumienia. Co mam teraz zrobić? Zapytała i spojrzała w czarne oczy rozmówcy. Odwzajemnił spojrzenie i uśmiechnął się samymi kącikami ust. Zrób to, co cię poprosił. Tylko tyle możesz. Nigdy w życiu! Warknęła i wstała. Wynoś się z mojego ogrodu! Nie patrząc, czy nieznajomy wykonał polecenie, weszła do domu. 9 miesięcy później.
Wszystko jest w najlepszym porządku, badania w normie, żadnych zmian, poinformował ją lekarz, który regularnie przychodził do Remika. No właśnie, żadnych zmian, skrzywiła się. Od tylu miesięcy słyszę to samo. Pani Agato, naprawdę mi przykro. Od początku z mózgiem było wszystko w porządku. Nie znaleźliśmy niczego, co mogłoby usprawiedliwić śpiączkę pana Remigiusza. Myśleliśmy, że po wyleczeniu innych urazów działanie mózgu wróci do normy. A kiedy nie wróciło, zbadaliśmy, co było możliwe do zbadania. Ja wiem, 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 przepraszam, przerwała mu. Chyba zaczynam wysiadać emocjonalnie. Proszę rozważyć zatrudnienie opiekunki albo poradzę sobie, zapewniła i ucięła rozmowę. Lekarz pokiwał znacząco głową i wyszedł. Agata od razu poszła do kuchni, otworzyła butelkę taniego wina i nie zawracając sobie głowy kieliszkiem wypiła połowę zawartości. Odstawiła szkło i spojrzała na duży nóż do krojenia mięsa. Złapała go i przyjrzała mu się. W stali odbijała się jej wychudzona twarz z podkrążonymi oczami i tłustymi włosami. Odwróciła wzrok od tego widoku, ale jej palce coraz mocniej zaciskały się na trzonku, a myśli coraz bardziej niebezpiecznie krążyły wokół chęci spełnienia prośby męża. Zadrżała, kiedy zaczęły ogarniać ją emocje, których nie chciała i których bała się, od kiedy pierwszy raz usłyszała w swojej głowie głos Remika. Powoli odwróciła się i zaczęła iść. Z każdym kolejnym krokiem przestawała ufać samej sobie. Kiedy stanęła przy łóżku, obrzuciła spojrzeniem przykryte cienką kołdrą ciało męża. Naprawdę chcesz, żebym to zrobiła? Mam poderżnąć ci gardło, czy wypruć flaki? A może wbić ci ten pierdolony nóż w serce? Co wybierasz? Zrób to, nie ma znaczenia jak. Po prostu mnie dobij. Jego głos jak zwykle usłyszała w głowie. Rozpełzł się po jej zwojach mózgowych i wdarł w układ nerwowy tak mocno, że aż się wzdrygnęła. Dlaczego karzesz mnie tak bardzo za jeden głupi błąd? Zapytała tysięczny raz, a on tysięczny raz nie odpowiedział. 6 miesięcy wcześniej. Jesteś moim sumieniem czy wytworem wyobraźni? Zapytała wprost, kiedy mężczyzna w czerni usiadł obok niej na stopniach tarasu. Ani jednym, ani drugim. Uśmiechnął się ni to z pogardą, ni z kpiną. Jestem twoją karą. Kiedy zobaczył pytający wzrok kobiety, zaczął mówić dalej. Przypomnij sobie swoje słowa w chwili, w której trzymałaś Remika za rękę w szpitalu. Zastanawiając się, przesunęła palcem po ogniwach złotej bransoletki. Robiła tak często, ponieważ zauważyła, że ten drobny gest działa na nią kojąco. Zaczęłam go przepraszać i powiedziałam, że kocham tylko jego i nigdy już nawet nie spojrzę na innego mężczyznę.
Nie dotrzymasz tej obietnicy. Patrzyła na jego piękną, męską twarz, na gęste hebanowe włosy i ciemne oczy, w których trudno było odróżnić tęczówkę od źrenicy. Otaczał go jakiś niewytłumaczalny mrok, który w normalnych warunkach wywołałby w Agacie przerażenie. Ale dziś nie czuła nawet strachu, za to coraz mocniej ogarniała ją ciekawość. Ona cię przysłała, stwierdziła. Ta od podpisu. Raczej ja wysłałem ją do ciebie, wskazał na nadgarstek Agaty. Jesteś dla nas idealnym materiałem. Bo raz zdradziłam męża? Wstręt i niedowierzanie w jej głosie były prawie namacalne. Jesteśmy uczciwą firmą, powiedział z udawanym oburzeniem. Wy, uczciwą! Remik miał się obudzić, a tylko słyszę jego myśli. Bądź sprawiedliwa. Chwilę przed przybyciem Oti pomyślałaś, że dałabyś wszystko, żeby móc usłyszeć jego myśli. Pod względem wywiązania się z umowy nie możesz nam niczego zarzucić. Kawa w trzymanym przez nią kubku nagle straciła smak, więc chlusnęła nią w trawę. Sprzedałam duszę. Ciało również, dodał ze złośliwym uśmiechem, wskazując na bransoletkę. Cała jesteś nasza. Spojrzała na złoty przedmiot na nadgarstku, który jakby w odpowiedzi delikatnie się rozświetlił. Zesztywniała i skierowała wzrok na uśmiechniętą twarz mężczyzny. Co to znaczy? Spełnij prośbę męża, powiedział prawie dobrotliwie, jakby mówił do dziecka, weź sobie cukierka. Wstał i odszedł. 6 miesięcy później. Zrezygnowana rzuciła nóż na podłogę i wróciła do kuchni. Chwyciła butelkę z winem i zaczęła pić i płakać. Usiadła na podłodze i wpatrzyła się w powtarzający się wzór na kafelkach. Wiedziała, że w końcu to zrobi. Ulegnie prośbom męża i skróci jego cierpienia. Jego ciało, mimo starań rehabilitantów, wiotczało. Skóra zaczynała przypominać pergamin, a mięśnie po prostu przestawały istnieć. Żaden z medycznych ekspertów nie wiedział, dlaczego zmiany postępują w takim tempie. Remik miał zapewnioną najlepszą opiekę. Agata kupowała najdroższe medykamenty i kosmetyki. Robiła wszystko, żeby utrzymać go w formie. O siebie nie dbała kompletnie. Doszła już do takiego poziomu upodlenia, że zmuszała się do prysznica tylko wtedy, kiedy mieli przyjść lekarz lub pielęgniarka. W domu wyglądało jak w chlewie. Podłoga lepiła się od brudu, w zlewozmywaku piętrzyły się sterty brudnych naczyń, a w łazience grzyb zaczynał walkę z pleśnią o pierwszeństwo w każdym dostępnym miejscu.
Na piętro domu przestała wchodzić. Spała w salonie na kanapie obok łóżka Remika. Kiedy podniosła się z podłogi, było już ciemno. Nie wiedziała, czy zasnęła, czy na chwilę straciła kontakt z rzeczywistością. Zakręciło się jej w głowie, a pustym żołądkiem szarpnęło tak mocno, że zwymiotowała żółcią. Odkręciła zimną wodę, przepłukała nią usta i przemyła twarz. Pomyślała, że chyba musi coś zjeść, ale nie znalazła niczego, co mogłoby się nadawać do zapchania żołądka. Chleb spleśniał, a w lodówce na otwartym jogurcie wykwitło nowe życie. Złapała za telefon i gnana głodem zadzwoniła do najbliższej pizzerii. Nikt jednak nie odebrał. Spojrzała na zegarek. No tak, przecież nie pracują o 2:00 w nocy. Prawie doczołgała się do kanapy i kiedy tylko dotknęła głową poduszki, zasnęła. 3 miesiące wcześniej. Podziękowała dostawcy sieciowej spożywki, zabrała wszystko do kuchni i zaczęła wypakowywać produkty. Niewiele tego było. Paczka makaronu, ryż, jakieś gotowe sosy, chleb z długą datą przydatności do spożycia i 2 kartony wina, po 6 butelek każdy. Mogę prosić o kawę? Zaskoczona odwróciła się w stronę źródła głosu. Przy stole w części jadalnej siedział mężczyzna ubrany w srebrną tunikę. Jego długie włosy miały barwę dojrzałego zboża, a oczy kolor letniego nieba. Zaskoczenie minęło. Spodziewała się kogoś takiego. Rozpuszczalną czy z ekspresu? Zapytała gościa. Dużą z ekspresu, z mlekiem i cukrem. Przygotowała 2 kawy i usiadła naprzeciw mężczyzny. Jesteś z konkurencji i pewnie będziesz mnie namawiał, żebym coś zrobiła? Raczej, żebyś czegoś nie robiła. Podpisałam ten cholerny papier, a na dodatek mnie zabranzoletkowali. Nie mam wyjścia. W jej głosie rezonowała beznadzieja głęboka jak studnia. Każdy pakt ma słaby punkt, odezwał się miękko, dobrodusznie i upił łyk kawy. To Lavazza? Nasza Wosepa. Jest dużo tańsza, smakuje podobnie, odpowiedziała automatycznie. Muszę zapamiętać tę nazwę, naprawdę doskonała. Jakie wyjście daje mi mój pakt? Przeszła do rzeczy. Przecież wiesz. Zasępiła się. Obserwowała, jak mężczyzna delektuje się kawą. Popijał, mruczał i kręcił kubkiem, zerkając do jego wnętrza. Długo to potrwa? Zapytała, kiedy ich naczynia były już w połowie puste. Nie wiem, tego nikt nie wie. Może miesiące, może lata. Ale musisz to robić sama. Do końca, do jego ostatniego oddechu.
Mam poświęcić część swojego życia, żeby uratować duszę. Nie tylko duszę. Podpisałaś pakt, więc sprzedałaś wszystko. Zaliczysz klasyczne w piekło wstąpienie. Nie czytałaś, co podpisujesz? Spuściła oczy. Podniosła dłoń i potarła nią czoło. Nawet nie zerknęłam. Byłam przekonana, że podpisuję umowę o wybudzenie Remika. Odpowiedziała całkowicie szczerze. No tak, to w ich stylu. Skołować i naciągnąć ofiarę. Jakby sprzedawali szmaty samomyjące albo ekstra kołdry za 20 000 nieświadomym emerytom. Naprawdę nie ma innej drogi? Zaczynam dostawać pierdolca, gdy słyszę błaganie o śmierć. Ciągle mam w głowie jego głos. Na początku odzywał się rzadko, ale teraz... Zająknęła się i skrzywiła, jakby na języku poczuła ohydny smak wymiocin. Teraz milknie tylko wtedy, gdy jestem po całej butelce wina. To usprawiedliwia twoje zakupy, wskazał palcem na kartony z alkoholem, ale nie wróży dobrze. Więc jak według ciebie mam postąpić? Kochasz męża? Już miała odpowiedzieć twierdząco, ale coś ją zatrzymało. Nie była w stanie tego zrobić bez zawahania się. Kiedyś bardzo, teraz już nie wiem. Łatwo jest kochać zdrowego, przystojnego i inteligentnego człowieka. Trudniej wytrwać, jeżeli ten człowiek straci swoje największe atuty. Udowodnij jemu i sobie, że to, co połączyło was na kilka lat, nie umarło. Przy okazji uratuj siebie z ich lepkich, brudnych rąk. Kobieta ukryła twarz w dłoniach. Nie mogła znieść spojrzenia tych pięknych, błękitnych tęczówek. Mężczyzna powiedział prawdę, która mocno zabolała Agatę, która pokazała, jak płytkie było jej uczucie do męża. Gdyby kochała go miłością prawdziwą, łączącą ludzi na całe życie, nie poddawałaby się teraz taką łatwością. Dalej walczyłaby, a nie siedziała i żłopała tanie wino, rozczulając się przy tym nad sobą. 3 miesiące później. Kolejny dzień siedziała na kanapie po turecku i kiwała się, wbijając wzrok w wygaszony kominek. Kolejny dzień o świcie obudził ją jego głos. Kolejny dzień już nie prosił, ale żądał, krzyczał na nią, wytykał samolubność. A ona od kilku dni powtarzała nie, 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 jak mantrę, jak litanię. Nie miała siły wstać i pójść do kuchni po alkohol, żeby zagłuszyć choć na moment tę niekończącą się wojnę w jej głowie. 2 miesiące wcześniej.
Bierne obserwowanie cierpienia według niego jest miłością? Ten jasny palant każe ci zachować się samolubnie, nie dając niczego w zamian. Prychnął z pogardą. Pomyśl, masz patrzeć, jak Remik umiera latami, jak powoli będzie się zamieniał w żywego trupa z bolesnymi odleżynami tylko po to, żeby zostało ci później kilka lat normalnego życia? A ty? Czy po takich przeżyciach będziesz jeszcze w stanie wrócić do normalności? Poradzisz sobie z wyrzutami sumienia, że nie spełniłaś ostatniej prośby ukochanego? Pokręcił głową i zmarszczył brwi, patrząc na Agatę z wyrzutem. Postaw się na miejscu Remika. Chciałabyś żyć jak roślina, nie mogąc jeść, pić, chodzić? Ten człowiek nie potrafi się nawet uśmiechnąć. Przecież słyszysz jego myśli, wiesz, że ma już dosyć. Jest zmęczony taką sytuacją. Właśnie skrócenie jego gehenny będzie aktem prawdziwej miłości, nie przeciąganie tego koszmaru. Poświęć siebie dla niego i zrób to, o co on sam ciebie prosi. A jeżeli jest szansa na wyzdrowienie? Próbowała odeprzeć argumenty bruneta. Dostrzegasz choć jej cień? Dostrzega ją choć jeden lekarz? Musiała przyznać, że miał rację. Nikt, nawet Remik, nie dawał choćby nikłej nadziei, że jego stan kiedykolwiek ulegnie poprawie. Nawet on sam w końcu się poddał i teraz już nie prosił, lecz żądał śmierci. Agata. Głos mężczyzny zrobił się miękki, dobrodusznie ciepły. Pozwól mu odejść do lepszego świata. Przestań się nad nim pastwić. Zamknęła oczy. Spod powiek popłynęły łzy żalu, beznadziei i rozpaczy. Jeżeli to zrobię, trafię do piekła. I tak do niego trafisz, podpisałaś. Zerknął na nią z rozbrajająco uroczym uśmiechem. Ale nie bój się, spodoba ci się u nas, zobaczysz. Nie powiedziała mu, że wie o luce w pakcie, jednak jej siły, których potrzebowała na to, żeby pokrzyżować plany bruneta, słabły z każdym dniem. 2 miesiące później. Zwlekła się z kanapy, na czworakach doszła do drzwi tarasowych. Chwyciła klamkę i popchnęła je. Owiało ją lodowate powietrze, które dało lekkie otrzeźwienie. Powoli podniosła się z podłogi i zamknęła drzwi. Odwróciła się i spojrzała na nieruchome ciało okryte kołdrą. To ciało krzyczało w jej głowie ciągle te same słowa, a ona nie miała już nawet siły odpowiadać. Na nic nie miała już siły.
Miesiąc wcześniej. Nie wpuściła lekarza na comiesięczne badania, a pielęgniarce powiedziała, że nie jest z niej zadowolona i że zatrudniła już inną. Odebrała 6 kartonów taniego wina od dostawcy i zamknęła dom na 4 spusty. Pozaciągała wszystkie rolety zewnętrzne, zostawiając otwartą jedynie tę na drzwiach tarasowych. Usiadła na kanapie, otworzyła pierwszą butelkę wina i nalała kieliszek. Uniosła go i spojrzała na męża. Zdrowie, kochanie. Miesiąc i trochę później. Stali we trójkę przed domem i patrzyli, jak ekipy wynoszą w workach dwa wychudzone do granic możliwości ciała. Wszędzie kręciła się policja, wszędzie stali żądni sensacji sąsiedzi. Przyplątał się nawet wóz jakiejś lokalnej stacji telewizyjnej. Jest moja! Warknął brunet, ale blondyn tylko sugestywnie zacmokał i pokręcił głową. Obawiam się, że nie masz racji. Wytrwała przy nim do końca, więc pakt przestał ją obowiązywać. Ale doprowadziła do śmierci. Dusza i tak jest moja. Oddaj ją! To podpada pod sąd rozjemczy. Najpierw musisz udowodnić, że działała celowo. Znasz prawo. Do tego czasu jej dusza będzie się błąkała po... Zmarszczył brwi i spojrzał na duszę Agaty. Wolisz dom czy ogród? Zdecydowanie ogród, odpowiedziała natychmiast. Brunet zaklął i zacisnął pięści. Wy i te wasze pierdolone sądy rozjemcze przeciągające sprawę w nieskończoność. Zogniskował wzrok na Agacie. Nie myśl, że ci odpuszczę. Trafisz do piekła choćby i za 1000 lat. Agata, przesuwając palcem po złotych ogniwach bransoletki, uśmiechnęła się jakby przepraszająco i wzruszyła ramionami. Jednocześnie pomyślała, że każdy na jej miejscu wybrałby więzienie przez 1000 lat niż natychmiastowe wykonanie wyroku.